Co uznałby ojciec profesor za taki najważniejszy rys postaci księdza Machy? W książce Święci szukają współpracowników pisze ksiądz o pokorze i o tęsknocie za niebem na przykład. Czy to jest taka jego najbardziej charakterystyczna postać? Jakaś cecha charakteru, nie wiem, cecha życiorysu?
Z pewnością też. Aczkolwiek ja bym jeszcze dodał to, co go mocno charakteryzowało, nazwijmy to takim etyczny wymiar pracy. Nie? Że dla niego praca była ważna i w istocie praca go kształtowała. Czyli on kształtował się, swój charakter, swoją duchowość, później swoje zaangażowanie jako młody kapłan w Rudzie Śląskiej, ale też kiedy został aresztowany, czy może jeszcze wcześniej, kiedy zabiegał o udzielanie pomocy potrzebującym w wyniku II wojny światowej, to w tym wszystkim takim trochę niewidocznym to jest praca. On, nie powiem, że kochał pracę, ale kochał to, co z pracy można wydobyć, nie? To, co czyni praca dla człowieka jest człowiekiem, że pozwala mu odkrywać siebie, odnajdywać siebie w każdej sytuacji, odkrywać to, co w sobie ma, a czego bez pracy by nie odkrył. Nie? I ten zamysł pomagania rodził jeszcze inny wymiar pracy, takiej pracy tworzenia związków. To, co jest dla niego tak charakterystyczne, a być może dla współczesnych nieco mniej ważne, nie? Że on, mając pomysł na pomaganie, na czynienie dobra, szukał ludzi, którzy by również rozbudzili w sobie to samo zainteresowanie i świadczyli mu pomoc. Także oprócz tych dwóch rysów, pokory i tęsknoty za niebem, to jest taka, gdyby ta tęsknota za niebem jest cel życia, nie? Ten cel pozwala nam przejść ponad trudnościami, jakie niesie codzienność. Kiedy cel jest wyraźny i mocny, to wtedy praktycznie każdą trudność możemy pokonać, wiedząc, że ona jest przejściowa, jak gdyby etapem, czy ewentualnie narzędziem do realizacji tego pięknego celu, jakim jest niebo. I ta pracowitość. Taki piękny wymiar pracy, już nie tylko estetycznej, czyli nie pracuję, bo praca jest przyjemna, miła, sympatyczna czy wysokopłatna, ale pracuję, ponieważ ona mnie tworzy, nie? Pozwala mi wykuwać w bryle mojego życia jakąś piękną rzeźbę.